Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o darmowych fałdolcach dla graczy w nowym sezonie siódmym. Ale zanim to, to zostaw tutaj łapkę w górę, tak aby podbić statystyki tego filmu oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka! Tak więc kilka dni temu została wydana nowa aktualizacja siedemnaście kropka zero, która wprowadziła sezon siódmy rozdział drugiego. A w karnecie, jak co sezon, możemy znaleźć tysiąc pięćset fałdolców pod warunkiem, że jesteśmy posiadaczami karnetu bojowego na dany sezon w grze Fortnite. Sposób na tańszy czy nawet darmowy karnet bojowy omówiłem wam w odcinku kilka dni przed sezonem siódmym, tak więc polecam go znaleźć w zakładce najpopularniejsze na moim kanale. Ale jeżeli nie macie karnetu, to dostajecie pojedyncze przedmioty, w czym nawet trzysta darmowych fałdolców. Oczywiście pierwsze fałdolce są za czwarty lub piąty stopień karnetu bojowego, drugie są za pięćdziesiąty level karnetu bojowego, a ostatnie za dziewięćdziesiąty dziewiąty stopień karnetu bojowego. Level otrzymujemy za wykonywanie wyzwań oraz zwykłą grę w Fortnite. Film o tym, jak szybciej wbijać level w sezonie siódmym, niedługo pojawi się u mnie na kanale. Oczywiście taki materiał też pojawił się przed aktualizacją szesnaście kropka dziesięć na moim kanale, a za wiele się nie zmieniło, więc z tamtego materiału też możecie skorzystać i również pomoże wam to wbić level w sezonie siódmym. A tytuł tamtego filmu nosi nazwę Błąd na darmowy X P w Fortnite. Jeszcze dodam, że w przedmiotów z karnetu bojowego obecnego sezonu nie musicie odblokowywać po kolei, a możecie za gwiazdki bojowe. Jeszcze dodam, że w tym sezonie nie ma setnego levelu, ponieważ jest tylko dziewięćdziesiąty dziewiąty i mając to miejsce za dziewięć gwiazdek możemy zdobyć skin Ricka z serialu Rick and Morty. Napisz w komentarzu hashtag darmowe, a przypnąć serduszko. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba Ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu. Oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął Was żaden news na tym kanale. A jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to koniecznie dajcie znać, czy będziecie wpisywali mój nowy kod twórcy, jeżeli takowy powstanie. Również możecie napisać tam na niżej w komentarzu pomysł na nazwę. Z góry mówię, że kodzik pojawiłby się mniej więcej w połowie wakacji, tak więc jeszcze troszeczkę czasu zostało. A ja już wam nie zabrałem więcej czasu i trzymajcie się. Elements!